Witajcie kochani ponownie. Witam Was serdecznie na kolejnym filmiku. W końcu się zmobilizowałam, żeby coś dla Was nagrać. E, mamy dzisiaj piękne okoliczności przyrody. Co prawda nie jest to ta łąka, którą Wam obiecałam w poprzednim filmie, e, która jest na fototapecie. Natomiast myślę, że okoliczności są równie miłe i przyjemne. Będzie nam się zdecydowanie dzisiaj lepiej praktykować na świeżym powietrzu. Podłoże ma mniej stabilne niż ostatnio, ale myślę, że dam radę. W takim razie, kochani, zaczynamy. Stańcie sobie proszę na początku maty, standardowo rolowanie, rączki do sufitu, pępek przyklejony do kręgosłupa, łokcie wyprostowane, szeroko palce, patrzymy na dłonie, pośladki w dół. Chwytamy uszka, broda do klatki i zaokrąglając plecki powoli zjeżdżamy w dół. Pamiętajcie o pępku przyklejonym do kręgosłupa. Jak jesteście na dole, zawiśnijcie. Weźcie trzy głębokie oddechy, głowa luźno, kark luźno, barki luźno. Z wydechem rozluźniamy ciało, uwalniamy wszelkie napięcia. Starajcie się brzuszek jak najbardziej zbliżyć do ud. Głowa jak najbardziej w dół do maty. Rozluźniony kark, barki, łopatki. Napinamy pośladki, uda, przez zaokrąglone plecki wracamy. Kark luźno, głowa luźno. I jeszcze raz głęboki wdech. Ręce wysoko, patrzymy na dłonie, pępek przyklejony do kręgosłupa, zaokrąglamy plecki i zjeżdżamy w dół. Chwyćcie się za łokcie i przetoczcie z prawej na lewą stronę. Bez obciążeń, bez napinania. Luźno opadamy i przetaczamy tu z lewej na prawą stronę. Powoli, ale dokładnie do lewej i do prawej. Zostańcie w centrum. Pohuśtajcie jeszcze do przodu, do tyłu. Zwiotczone barki, łopatki, kark luźno. Rozciągamy kręgosłup, głowa go wyciąga do maty. Poczujcie przestrzeni między kręgami. Rączki na matę, głowa luźno. Napinamy pośladki uda, zaokrąglamy plecki, pępek do kręgosłupa, wracamy. I ostatni raz głęboki wdech. Dłonie wysoko. Broda do klatki, chwytamy uszka i rolujemy ostatni raz w dół. Wsadzamy dłonie pod stopki. Łokcie na zewnątrz, brzuszek zbliżamy do ud, głowa do maty. Wydłużamy kręgosłup, rozciągamy całe plecy, łokcie jest zdecydowanie w bok. Chwilkę zostańcie. Jeżeli jest Wam trudno i mocno Was ciągnie tylna taśma, możecie delikatnie ugiąć kolanka. Ważniejsze mi są doprostowane plecy.
Chwilkę zostańcie. Puszczamy, wyciągamy dłonie. Napinamy pośladki uda, pępek do kręgosłupa, zaokrąglamy plecki. Wracamy. Zrobimy sobie ze dwie winiaski jeszcze powitania słońca. Wdech, wydech, dłonie na matę, proste plecy, wdech. Wydłużamy kręgosłup, plecy proste. Stopa do tyłu, jedna, druga, do pozycji deski, przez kolana. Łokcie wąsko dotykają żeberek tułowia, góra, wdech. Przetaczamy paluszki. Mostek do przodu, barki do tyłu, barki odciągnięte od uszu, długa szyja, miednica jak najniżej i przetaczamy palce, pies z głową w dół, wypychamy miednicę do góry, do nieba. Luźno zawiśnijcie, piętki dążą do maty, piętki troszeczkę na zewnątrz, głowa luźno. Napieramy mocno dłońmi na matę, szczególnie palcem wskazującym i kciukiem i wypychamy miednicę do sufitu. Piętki dążą do maty. Podchodzimy do przodu, proste plecki, wdech, pełny skłon, wydech, góra, wdech i wydech. I jeszcze raz. Wdech, ręce do góry, w dół, wydech, proste plecy, wdech. Składamy dłonie, odkładamy z tyłu stopki do pozycji deski, kolanka na matę, łokcie wąsko, góra, wdech. Mostek do przodu, barki do tyłu i barki od uszu, długa szyja. Przetaczamy psa z głową w dół. Chwilkę pochodźcie w psie. Naprzemiennie jedna piętka, druga do maty. Najpierw popracujcie bardziej stopkami. Głowa, kark luźno. I popracujcie, dołączcie do tego bioderka. Porozciągajcie boczki, popracujcie już bioderkami, rozgrzejcie je. Podchodzimy do przodu. Proste plecki, wdech, pełny skłon, wydech. Góra, wdech i wydech. Przejdźcie sobie na środek maty. Zrobimy sobie teraz trikonasanę. Palce patrzą w prawo, lewa piętka troszeczkę do tyłu, prawa piętka lewą stopę tnie w połowie. Kolce biodrowe na wprost, klatka na wprost, ręce w bok. Napięte uda, rzepki kolanowe podniesione. Po prawej nóżce zjeżdżamy w dół. Możecie zostać już na piszczelu, jeżeli jest Wam trudno. Możecie zejść na kostkę. Docelowo chcemy zejść na ziemię. I pamiętajcie o otwarciu klatki i otwarciu bioder. Mocno wypychamy mostek do przodu. Patrzymy za lewą dłonią na niebo w tym przypadku. Piękne niebo, zachmurzone, ale mimo wszystko przepięknie się tak praktykuje.
Podnosimy się. Lewa rączka zjeżdża po lewym udzie. Odkręcamy biodra. Patrzymy na wprost, prawa rączka nad nami, za głowę. Na ile dacie radę. Kolana wyprostowane. Odchylamy się delikatnie do tyłu. Wracamy. Kolanko nad kostkę. Rozszerzamy rozkrok troszeczkę. Lewa ręka na prawe udo. Kolce znowu biodrowe. Staramy się odkręcić na wprost. Prawa rączka, rączka nad nami. Delikatnie odchylcie się do tyłu. Napięte pośladki, uda. Prawa ręka przed prawą stopę. Schodzimy bioderkami, miednicą jak najniżej. Lewa rączka do góry. Patrzymy za lewą dłonią. Klatka otwarta. Troszeczkę mimo wszystko słońce razi, pomimo że za chmurami, dlatego mam przymknięte oczy, bo mnie razi u góry. Lewa rączka na matę, lewe paluszki, lewa stopka na paluszki, prawa ręka do góry. Odkręcamy się w prawo. Miednica jak najniżej, zejdźcie pachwinami jak najniżej. Patrzymy za prawą dłonią. Powolutku wracamy przez centrum na środek. Dłonie na bioderka. Pierwsza głowa, wracamy. Zmniejszamy rozkrok do kolejnej trikonasanki lewej. Stopki w lewo, piętka prawa do tyłu, kolce biodrowe na wprost, klatka na wprost, rączki w bok i zjeżdżamy po lewym udzie, po lewej nodze w dół. Uda napięte, rzepki kolanowe podniesione. Patrzymy za prawą dłonią na niebo. Klatka do przodu, mostek wypchnięty mocno. Uda napięte. Staramy się też otworzyć przestrzeń bioderek. I chwilkę zostajemy. Wracamy. Prawa rączka po prawym udzie, kolce biodrowe na wprost. Lewa rączka, na ile dacie radę, za siebie. I wracamy. Zwiększamy troszkę rozkrok. Prawa ręka na lewe udo, kolce biodrowe znowu na wprost. Lewa rączka nad nami, za siebie, na ile możecie sobie pozwolić. Tutaj kolano nad kostką, pilnujcie tego. I lewa rączka przed lewą, o przepraszam, przed lewą stopę. Miednica jeszcze niżej, prawa rączka do nieba. Mocno otwarta klatka, pachwiny niziutko, biodra nisko. I prawa rączka na matę, prawe paluszki, prawa stopa na paluszkach i lewa ręka do góry, kolano z tyłu prosto. Patrzymy teraz za lewą dłonią, pachwiny nisko, biodra nisko, kolano wyprostowane z tyłu.
Wracamy. Szeroki rozkrok, piętki na zewnątrz. Brzuszek staramy się zbliżyć jak najbardziej do ud. Zaplatamy dłonie i schodzimy głową jak najniżej, a rękami za siebie. Z każdym wydechem starajcie się pogłębić ten skłon i zejść rękami jak najbardziej za siebie. Powolutku wracamy. I usiądźcie sobie proszę na macie. Siad skrzyżny. Mróweczki też praktykują ze mną. Pośladki mocno osadzone na macie. Kręgosłup wydłużony, mostek do przodu. Lewa ręka na prawe kolano, prawa ręka za siebie. Patrzymy za prawym barkiem. Plecy wyprostowane, wydłużone. Oddychamy. Mocno naciskamy lewą dłonią na prawe kolano, żeby jeszcze mocniej zrotować kręgosłup. Spojrzeć za siebie. Zmiana, druga strona, prawa rączka na lewe kolano, lewa ręka za siebie. Plecki wyprostowane. I zerkamy za lewym barkiem. Napieramy na prawe kolanko, na lewe kolanko prawą dłonią, przepraszam. Hmm, puszczamy. Usiądę teraz przodem do Was. To możecie zostać w poprzedniej pozycji. Chcę, żebyście dobrze widzieli, w czym rzecz. Prawa rączka na wysokości prawego biodra z prawej strony. Mostek do przodu. Pośladki mocno osadzone na macie. Plecki wyprostowane. Lewa ręka nad nami. Staram się mocno otworzyć klatkę. Mostek do przodu. I napieramy prawą dłonią na matę, dopychając automatycznie lewy pośladek do maty. Staramy, żeby się nie odrywał. Jak się da, spójrzcie na sufit lub na niebo pod lewą, pod lewym tricepsem. Rozciągamy mocno lewy bok. Druga strona. Lewa rączka na wysokości biodra, prawa nad nami, mostek do przodu. I lewą dłonią napieramy na matę. Dociskamy prawy pośladek do maty. Wracamy. Prostujemy teraz lewą nóżkę. Prawe kolanko do góry, stopka do pośladka. Lewą dłonią chwytamy prawą kostkę od zewnątrz i przechylamy się w lewo. Nakładamy łopatkę, bark na wewnętrzną część lewego uda. Możecie sobie poprawić, dociągnąć. Kolano do sufitu, mocno chwytamy tutaj kostkę. Prawa rączka nad nami, mostek otwarty, klatka otwarta i chwytamy sobie, jak się da oczywiście, stopkę. Jeżeli nie, to zostańcie po prostu w takiej pozycji, na ile pozwala Wam w danym momencie głowa i ciało. Ważne, żeby się tu otworzyć i spojrzeć do góry nad siebie.
Zmiana, druga strona. Prawa nóżka wyprostowana, lewe kolanko do góry, lewa stopka do pośladka, prawą dłonią lewą kostkę. I znowu nakładamy bark, łopatkę jak najbardziej na udo. Kolanko do góry, do sufitu lub do nieba. I jak się da, chwytamy stopkę, jeżeli nie, to też zostańcie. Pozwólcie sobie na tyle, ile Wam ciało pozwala po prostu. Mocno staramy się otworzyć klatkę, zrotować, spojrzeć do góry. Wracamy. Szeroki rozkrok, obydwie nóżki w bok. Osadzamy pośladki na macie. Prawa rączka do góry, wdech. Na wydechu nakładamy brzuszek od góry. I co ważne, ważniejsze jest mi tutaj, żebyście wyprostowali plecy, żeby plecy były wyprostowane. Nie musi być niski skłon, nie musi być brzuszek na udzie. Ważne, żeby były plecki proste, nie zaokrąglone, a proste. Bródka zadarta, stopy flex i dociągamy brzuszek do uda. Patrzymy przed siebie. Kolanka wyprostowane na ile oczywiście się da. I dociągamy, prawą rączką dociągamy. Jeżeli Wam brakuje, możecie chwycić za kostkę, za łydkę, ewentualnie użyczyć sobie paska i pomóc sobie paskiem. Chwilkę zostajemy. Tylna taśma ciągnie, boczek ciągnie. Super. Druga strona. Lewa rączka do góry, wdech. Na wydechu schodzimy w dół i brzuszek znowu zbliżamy jak najbardziej do uda, ale ważniejsze są plecki proste, więc plecy doprostowujemy. Bródka zadarta, stopy flex i dociągamy sobie lewą rączką brzuszek do prawego uda. Plecki jak najbardziej wyprostowane, bródka zadarta. Powolutku wracamy. Stopki razem, kolanka na zewnątrz. Chwytamy stopki od dołu, tricepsy nakładamy na piszczele i schodzimy głową w dół, na ile się da. Chwilkę zostańcie, rozciągnijcie bioderka. Powolutku wracamy. Przejdźcie sobie do klęku. Klęk podparty, kolana pod bioderkami, dłoń pod barkami. Hmm. Prawa rączka do przodu, lewa nóżka do tyłu. Chwilkę zostańcie. Hmm. Odstawcie sobie lewą stopkę z tyłu, zdecydowanie za prawą stopką. I teraz bujając się do przodu, do tyłu, starajcie się rozciągnąć lewą łydkę. Przetaczamy przód, tył, łydeczka pracuje, rozciągamy sobie lewą nóżkę, tylną taśmę, łydkę.
Przenieście teraz lewą stopkę za prawą, w, le-, w prawo. Staramy się plecki mieć wyprostowane, dłonie pod barkami i zerkamy przez prawy bark na lewą stopkę w prawo. Hmm? Teraz zamachem, ewentualnie możecie też normalnie, przenieść lewą stopkę do przodu. Prawe kolanko odchodzi jak najdalej, prawa stopka na grzbiecie. Tutaj pilnujemy, żeby było kolano nad kostką, dłoń na dłoń, na kolanko. Doprostowujemy plecy, proste plecki, odchylamy się, mocno rozciągamy pachwiny. Chwilkę zostajemy. Przenosimy ciężar na, do tyłu. Siadamy sobie na prawą piętkę, prawa stopka na paluchy, lewa stopka zdecydowanie do przodu, piętka bardziej z przodu, paluchy patrzą nam w oczy, dłonie do przodu. Teraz tak, palce cały czas kierujemy w stronę twarzy, żeby cały czas stopa była flex, dłonie do przodu, nakładamy brzuszek na udo znowu, brzuszka zadarta. Staramy się dłoni podejść jak najbardziej do przodu. Mocno tutaj rozciągamy tylną taśmę. Pozw-, yy, praktykujcie tyle, na ile sobie możecie dzisiaj pozwolić. Dociągajcie na tyle, żeby ciągnęło, bo troszkę musi ciągnąć, bo o to też chodzi. Natomiast, żeby sobie nie narobić niepotrzebnych kontuzji. I teraz podnosimy miednicę, bioderko nad kolanem, stopka bardziej do przodu. Dokładnie to samo, stopka bardziej do przodu, paluszki patrzą nam w oczy. I to samo, co przed chwilką, tylko już nie siadamy na piętce. Paluszki patrzą nam w oczy, dłonie do przodu i dociągamy. Mocno tutaj rozciągamy tylną taśmę lewej nogi. Chwilka zostaje. Hmm? Wracamy stopką. Pozycja dziecka, kolanka szeroko, duże paluchy razem. Kółko na matę. Chwilkę odpocznijcie, weźcie kilka głębokich oddechów.
I powolutku wracamy. Klęk podparty. Teraz druga strona. Prawa rączka. Yy, druga strona, <laughs> lewa rączka, prawa stopa. Staramy się stworzyć jedną linię od nadgarstka do stopy. Nie zapadamy się, nie garbimy. Odkładamy sobie dłoń. Prawa stopka na paluchy, do tyłu, dłonie pod barki i staramy się pobujać do przodu, do tyłu, rozciągnąć sobie lewą łydkę, przygotować tylną taśmę prawej nogi do pracy, do rozciągania. Hmm. Prawa stopka teraz w lewo, za lewą stopkę i przez lewy bark patrzymy na prawą stopkę. Piętka zdecydowanie do tyłu, stopka na paluchach. Przenosimy stopkę prawą do przodu. Kolano nad kostką pilnujemy. Szeroki rozkrok, pachwiny jak najniżej. Zostajemy na lewym kolanku, lewa stopka na grzbiecie, dłoń na dłoń, napieramy na kolano, prostujemy plecy, odchylamy się do tyłu, plecy proste, łokcie proste, chwilkę rozciągamy. Podwijamy sobie lewe paluszki, paluszki lewej stopy odstawiamy na matę. Cofamy się troszkę, przesiadamy na piętkę i teraz prawa stopka do przodu, kolanko prawe wyprostowane, paluchy patrzą nam w oczy, stopa flex jak najbardziej nawet patrzy w naszą stronę. Bródka zadarta, brzuszek odłożony na udo, staramy się zejść brzuszkiem jak najniżej, dłońmi jak najbardziej do przodu, doprostować plecy, ważne, żeby się nie garbić, nie zapadać, a doprostować plecki. Na ile sobie możecie pozwolić, może być wyżej, ważne, żeby plecki były proste. Zejdźcie tak nisko, jak się da. Chwilkę rozciągamy paluszki, cały czas patrzą w naszą stronę. Podnosimy bioderka, bioderka nad kolankiem, stopka na matę, grzbietem. Prawa nóżka do przodu, zdecydowanie kolanko wyprostowane. I znowu palce patrzą do góry, stopa flex i dłonie jak najbardziej do przodu, prawe kolanko wyprostowane, brzuszek nałożony od góry na udo i plecy proste. I mocno nam się tutaj rozciąga tylna taśma prawej nogi. Mocno to czujemy. Dajemy z siebie tyle, ile można.
Jeszcze chwilkę, powolutku wracamy. Jeszcze raz przejdźcie do pozycji dziecka. Kolanka szeroko, duże paluszki, stóp razem, dłonie daleko. Klatka do maty, czołko na matę i odpoczywamy chwilkę. Weźcie kilka głębokich oddechów z wydechem, rozluźnijcie ciało, zrelaksujcie się. Powolutku siadamy na matę. Stopki do przodu, pośladki mocno osadzone, lewa nóżka wyprostowana, prawe kolanko nad lewe kolanko. Uginamy prawe kolano, stopka niziutko i robimy dokładnie to samo. Nie garbimy się, schodzimy w dół, plecy wyprostowane. Jak damy radę, dociągamy na stopkę. Jeżeli nie, to zostańcie z dłońmi na macie. Ważne, żeby się nie garbić za bardzo. Plecki doprostowane i rozciągamy. Ważne, żeby paluchy lewej stopy były co najmniej do sufitu, albo najlepiej jeszcze patrzyły w naszą stronę. Wtedy zdecydowanie mocniej rozciągamy tylną taśmę lewej nogi. Zmiana. Prawa nóżka do przodu, kolanko wyprostowane, lewe kolanko nad prawe, stopka z prawej strony, blisko pośladka i znowu mostek do przodu, plecy wyprostowane i dociągamy. Zostańcie tam, gdzie sobie możecie na to pozwolić. Mocno ma ciągnąć tylna taśma prawej nóżki, ale sami dozujcie. Ważne, żeby paluszki patrzyły nam w oczy. Piętka do przodu, palce w naszą stronę i dociągamy. Chwilkę zostajemy w tej pozycji. Powolutku wracamy. Stopki razem, kolana na zewnątrz. Odłóżcie tułów na matę, rączki za siebie. Stopki blisko pośladków. Chwilkę zostańcie w tej pozycji. Kolanka podnosimy do góry, stopki blisko pośladka. Lewa kosteczka na prawe udo i dociągamy. Możecie się chwycić pod udem, pod kolanem, ewentualnie za łydkę. Rozciągamy lewy pośladek, dociągamy prawe kolanko do klatki. Chwilkę jeszcze zostańcie w tej pozycji.
Zmiana. Lewa stopka na matę, prawe kolanko do sufitu. <laughs> Do nieba w moim przypadku prawa kostka na lewe udo, głęboko. Dociągnijcie ją tak, żeby była głęboko i pod kolankiem za udo chwytamy, ewentualnie za łydeczkę, za piszczel raczej. I dociągamy prawy pośladek, rozciągamy go mocno. Pamiętajcie tutaj, żeby nie napinać barków, łopatek. Ta przestrzeń leży luźno. <clears throat> Ale słońce razi, nie ma go w ogóle. Zachmurzone całe niebo, ale razi potwornie. <laughs> To cała praktyka z zamkniętymi oczami. Na chwilkę dociągnijcie jeszcze mocniej. Stopki na szerokość maty, rączki w bok i przetoczcie kolenka w lewo. Jak najbardziej się da. I w prawo. Starajcie się odwracać głowę przeciwnie do kolan, czyli kolanka w lewo, głowa w prawo. I głowa w lewo, kolanka w prawo. I przejdźcie do pozycji siavasany, odpocznijcie. Starczy tym naszym nóżkom już dzisiaj. Pozwólcie im się rozluźnić, odpocząć. I chwilkę posłuchamy świerszczy i ptaków. Tak pięknie czas wracać. Przetoczcie się przez lewy boczek, usiądźcie. Bardzo Wam dziękuję za dzisiejszą wspólną praktykę. Mam nadzieję, że czujecie rozciąganie w tylnej taśmie. Nie za mocno, ale przyjemnie i w ogóle w całym ciele. Mam nadzieję, że niebawem zmobilizuję się do kolejnego filmu. Widzimy się następnym razem. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Do zobaczenia. Pa!